We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Ustaliliśmy, że korkociąg F czternaście spowodowało zakłócenie przepływu powietrza w prawym silniku.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to induce a spin which was unrecoverable.
Przez to zgasł. Odchylenie wprowadziło samolot w niekontrolowany korkociąg.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie mógł zobaczyć ani uniknąć podmuchu, przez który zgasł silnik.
Therefore, the Board of Inquiry finds that Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja stwierdza, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi winy za wypadek z dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Ten incydent zostanie usunięty z akt porucznika Mitchella, który otrzymuje zgodę na powrót do latania.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay. These proceedings are closed.
Zamykam posiedzenie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Uznajemy, że przyczyną płaskiego korkociągu F czternaście była przerwa w dopływie powietrza do prawego silnika.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to induce a spin which was unrecoverable.
Jego zadławienie wytworzyło duży moment odchylający i wprowadziło samolot w korkociąg, wyjście z którego było niemożliwe.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Kapitan Mitchell nie mógł zauważyć i ominąć strug, które zadławiły silniki.
Therefore, the Board of Inquiry finds that Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja orzeka, że pilot nie jest winny wypadku z dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Kapitan Mitchell zostaje przywrócony do służby ze skutkiem natychmiastowym.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay. These proceedings are closed.
Zamykam dochodzenie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przyczyną wejścia w płaski korkociąg był brak dopływu powietrza do prawego silnika,
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to induce a spin which was unrecoverable.
co spowodowało jego zadławienie. Wyjście z korkociągu było w tym wypadku niemożliwe.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds that Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja orzeka, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi odpowiedzialności za wypadek.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Incydent ten będzie usunięty z jego akt.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Porucznik Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
These proceedings are closed.
Zamykam posiedzenie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przerwa w dopływie powietrza do prawego silnika spowodowała jego zadławienie.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to induce a spin which was unrecoverable.
W efekcie pojawił się duży moment odchylający i pod jego wpływem myśliwiec F czternaście wpadł w płaski korkociąg.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Kapitan Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds that Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja śledcza orzeka, że nie jest winien wypadku z dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Incydent będzie usunięty z jego akt.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Kapitan Mitchell zaś zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
These proceedings are closed.
Zamykam postępowanie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Komisja uznała, że płaski korkociąg został wywołany przez odcięcie dopływu powietrza do silnika.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
To spowodowało jego przeciążenie i utratę sterowności.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie mógł tego przewidzieć. Komisja nie znalazła dowodu jego winy w sprawie wypadku z dwudziestego dziewiątego lipca.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-nine July. Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Z akt porucznika Mitchella wykreślono zapis o wypadku i przywrócono go do czynnej służby.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay. These proceedings are closed.
Zamykam posiedzenie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przerwa w dopływie powietrza do prawego silnika spowodowała jego zadławienie. W efekcie pojawił się duży moment odchylający i pod jego wpływem myśliwiec F czternaście wpadł w płaski korkociąg.
Disruption stalled the engine, produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Porucznik Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash produced the engine stall.
W związku z tym Komisja Śledcza orzeka, że porucznik Pete Mitchell nie jest winien wypadku, który miał miejsce dwudziestego dziewiątego lipca.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-nine July. Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Incydent ten będzie usunięty z jego akt personalnych, zaś porucznik Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Sprawę uważam za zamkniętą.
Proceedings are closed. We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Ustaliliśmy, że F czternaście wpadł w korkociąg z powodu przerwania strumienia powietrza wpadającego do silników.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
W konsekwencji silniki zgasły. Wyjście z korkociągu stało się niemożliwe. Porucznik Mitchell nie mógł wiedzieć o powstaniu strug, ani ich ominąć.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Dlatego też komisja dochodzeniowa uznaje, że porucznik Pete Mitchell nie jest winny spowodowania wypadku, jaki miał miejsce dwudziestego dziewiątego lipca.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-nine July. Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Wypadek ten zostanie usunięty z akt porucznika Mitchella.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Porucznik Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
These proceedings are closed.
Zamykam postępowanie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przyczyną wejścia w płaski korkociąg był brak dopływu powietrza do prawego silnika, co spowodowało jego zadławienie.
Disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Wyjście z korkociągu było w tym wypadku niemożliwe. Porucznik Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Komisja orzeka, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi odpowiedzialności za wypadek.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-nine July.
Incydent ten będzie usunięty z jego akt.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident. Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Porucznik Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
These proceedings are closed.
Zamykam posiedzenie.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Odkryliśmy, że wypadek samolotu F czternaście został wywołany zakłóceniami w przepływie powietrza pod silnikiem.
This disruption stalled the engine, produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Zakłócenia te zaburzyły pracę silnika, co z kolei spowodowało korkociąg, z którego nie było już wyjścia.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell w żaden sposób nie mógł przewidzieć ani uniknąć tych zakłóceń.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
W ten sposób komisja doszła do wniosku, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi żadnej winy za wypadek dnia dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident. Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Akta porucznika Mitchella zostają oczyszczone i może on niezwłocznie powrócić do wykonywanych przez siebie obowiązków.
These proceedings are closed.
Sprawa zostaje zamknięta.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Uznaliśmy, że korkociąg, w który wpadł F czternaście, był efektem przerwy w dopływie powietrza do prawego silnika.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
To spowodowało jego zadławienie. Duży moment odchylający wprowadził samolot w korkociąg, a wyjście z niego było niemożliwe.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie mógł zauważyć ani uniknąć strumienia, który zadławił silniki.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Tym samym komisja dochodzeniowa orzeka, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi winy za wypadek, do którego doszło dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident. Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Jego akta zostają wyczyszczone, a on sam przywrócony do służby z efektem natychmiastowym.
These proceedings are closed.
Koniec dochodzenia.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Uznaliśmy, że przyczyną wejścia F czternaście w korkociąg płaski było zakłócenie przepływu powietrza w prawym silniku.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Brak przepływu zatrzymał silnik, wytwarzając taki moment obrotowy, który wywołał wejście w korkociąg, z którego nie było wyjścia.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie był w stanie zobaczyć ani uniknąć gazów wylotowych, które wywołały zatrzymanie silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja uznaje, że porucznik Pete Mitchell nie był winny wypadkowi, który miał miejsce dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Ten incydent zostanie usunięty z jego dokumentów, zarazem przywraca mu się prawo do latania.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Postępowanie zostało zamknięte.
These proceedings are closed. We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przyczyną wejścia w płaski korkociąg był brak dopływu powietrza do prawego silnika, co spowodowało jego zadławienie.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Wyjście z korkociągu było w tym wypadku niemożliwe.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja orzeka, że porucznik Pete Mitchell nie ponosi odpowiedzialności za wypadek. Incydent ten będzie usunięty z jego akt.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident. Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Porucznik Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Przerwa w dopływie powietrza do prawego silnika spowodowała jego zadławienie. W efekcie pojawił się duży moment odchylający i pod jego wpływem myśliwiec F czternaście wpadł w płaski korkociąg.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable. There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Kapitan Mitchell nie mógł zauważyć ani ominąć strug, które spowodowały zadławienie silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
W związku z tym komisja śledcza orzeka, że nie jest winien wypadku z dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Incydent ten będzie usunięty z jego akt personalnych, zaś kapitan Mitchell zostaje bezzwłocznie przywrócony do służby.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay. These proceedings are closed. We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Komisja ustaliła, że Jet czternaście pilowany przez pana utracił sterowność ze względu na przerwanie dopływu powietrza do prawego silnika.
This disruption stalled the engine, produced enough yaw rate to uh, induce a spin which was unrecoverable.
Wskutek tego nastąpiły zawirowania, które spowodowały, że samolot wpadł w korkociąg. Tego nie można było już opanować.
There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Porucznik Mitchell nie miał żadnej możliwości wymknąć się strumieniom spalin.
Therefore, the Board of Inquiry finds Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Wobec powyższego komisja ustaliła, że porucznik Mitchell nie ponosi żadnej winy za wypadek z dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident. Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay.
Ta sprawa zostanie wykreślona z jego akt. Porucznik otrzyma zgodę na dalsze latanie bez zwłoki.
Proceedings are closed.
Sprawa zostaje zamknięta.
We find that the F fourteen flat spin was induced by the disruption of airflow into the starboard engine.
Ustaliliśmy, że powodem wejścia F czternaście w płaski korkociąg było zakłócenie dopływu powietrza do prawego silnika, co spowodowało jego zatrzymanie, a w konsekwencji dużą siłę boczną, która doprowadziła do korkociągu, z którego nie można było wyjść.
This disruption stalled the engine, which produced enough yaw rate to induce a spin which was unrecoverable. There was no way Lieutenant Mitchell could either see or avoid the jet wash which produced the engine stall.
Nie było możliwości, aby porucznik Mitchell zauważył lub uniknął gazów wylotowych, które doprowadziły do zatrzymania silnika.
Therefore, the Board of Inquiry finds that Lieutenant Pete Mitchell was not at fault in the accident of twenty-ninth July.
Komisja uznaje, że porucznik Mitchell nie jest winny wypadkowi, który miał miejsce dwudziestego dziewiątego lipca.
Lieutenant Mitchell's record will be cleared of this incident.
Informacje o incydencie zostaną wymazane z akt porucznika Mitchella.
Lieutenant Mitchell is restored to flight status without further delay. These proceedings are closed.
Porucznik Mitchell może wznowić loty bojowe. Zamykam posiedzenie.